Od początku roku dotychczasowe świadczenie 500+ na dzieci zmieniło się w 800+ i takie wypłaty trafiają już na konta rodziców. Po rozpoczęciu nowego okresu rozliczeniowego, który trwa od 1 czerwca ubiegłego roku do końca maja tego roku, Dolnoślązacy wysłali do ZUS ponad 536 tysięcy wniosków na niemal 354 tysiące dzieci.
Pierwsza transza wypłat już w zwiększonej wysokości poszła na konta rodziców jeszcze przed Sylwestrem. Kolejne transze zaplanowaliśmy na 3 i 4 stycznia. Łącznie w pierwszym tygodniu tego roku wypłacimy 1 miliard 600 milionów złotych.
Rządowy program Rodzina 500+ działa od 1 kwietnia 2016 roku. Do tej pory rodzinom z dziećmi przysługiwało świadczenie wychowawcze w wysokości 500 zł na dziecko w wieku do ukończenia 18 lat. Od 1 stycznia 2024 roku wysokość tego świadczenia to już 800 zł miesięcznie.
Zmiana wysokości w wypłacie nastąpiła automatycznie. To oznacza, że rodzice nie musieli składać do nas żadnego wniosku. Nowy wniosek muszą złożyć tylko ci rodzice, którym urodziło się nowe dzieciątko.
Rodzice otrzymają wypłaty w tych samych terminach jak obecnie, ale w nowej wysokości. Zostaną również poinformowani o tym elektronicznie na swoim koncie na PUE ZUS.